Drodzy Państwo, to już 11. Festiwal Telemannowski, 12 lat współpracy z Konserwatorium Georg Philipp Telemann w Magdeburgu. Jest tu koło mnie współtwórca naszych telemanowskich wieczorów, pan dyrektor Keller. I chciałbym, żeby powiedział kilka wrażeń z tych 12 lat goszczenia u nas na scenie festiwalowej.
Ja, wir sind natürlich glücklich, die einzigen zwei Georg Philipp Telemann Schulen weltweit <laughs> sind die Musikschule
Jesteśmy dyrektorami dwóch szkół imieniem Georga Philippa Telemanna na świecie.
sind die in Żary und in Magdeburg. Und die Zusammenarbeit ergibt sich rein aus diesem Grund schon. Und wir sind glücklich, dass diese Zusammenarbeit jetzt schon 12 Jahre währt. Und Waldemar ist ein gern gesehener Gast in Magdeburg und wir freuen uns immer, wenn wir zum Telemann-Festival nach Żary kommen dürfen.
Te dwie szkoły znajdują się w Żarach i w Magdeburgu i jesteśmy bardzo zadowoleni z naszej współpracy. Pan dyrektor Wolski jest bardzo miłym gościem zawsze w Magdeburgu i my chętnie również przyjeżdżamy tutaj do Żar.
Und wir freuen uns, im nächsten März wird Herr Wolski mit einer Reihe von Schülern, Musikschülern aus Żary wieder in Magdeburg ein Konzert geben. Also <laughs> das Niveau der Musikschule in Żary ist fantastisch hoch und wir freuen uns wirklich darauf.
W przyszłym roku będziemy gościć pana dyrektora Wolskiego z grupą uczniów Szkoły Muzycznej z Żar w Magdeburgu i poziom szkoły, poziom uczniów tej szkoły jest bardzo wysoki. Cieszymy się już na ten festiwal, który uczniowie z Żar dadzą w Magdeburgu.
Ja, lieber Waldemar, vielen herzlichen Dank, aber wir werden uns im nächsten März noch sehen. Also das ist kein Abschied auf immer, sondern <laughs> wir freuen uns auf das nächste Konzert in Magdeburg.
Także kochany panie Waldemarze, dziękujemy bardzo i cieszymy się już na tą pana wizytę w Magdeburgu w marcu.
Ja się również cieszę. Jestem szczęśliwy, że możemy tam przyjeżdżać. Jest to bardzo duża grupa ludzi, uczniów i nauczycieli, bo jest nas zawsze ponad 20. Pan dyrektor nas serdecznie gości w najlepszych warunkach. Mamy koncert wspólnie z uczniami konserwatorium. Jest to koncert przeważnie dwugodzinny, także my mamy swoją godzinę, Magdeburg ma również swoją godzinę i prezentujemy twórczość nie tylko Georga Philippa Telemanna, ale kompozytorów najróżniejszych epok, łącznie z muzyką współczesną i rozrywkową. Także jest to zawsze wielkie przeżycie dla nauczycieli i uczniów obu stron. Chciałem tu serdecznie w tym momencie podziękować panu dyrektorowi, ponieważ z przyszłym rokiem idzie na zasłużoną emeryturę, kończy swoją, powiedzmy, długoletnią bytność jako dyrektor Konserwatorium Georg Philipp Telemann w Magdeburgu.
I w związku z tym jestem przeświadczony, że to odejście na emeryturę, nie będzie tylko takim generalnym odejściem, ale tylko zmiana po prostu profilu, a działać będzie dalej jako artysta, jako muzyk, jako wieloletni dyrektor i będzie wspierał swoim doświadczeniem konserwatorium.
Nett immer empfangen wird in Magdeburg und freut sich auch auf dieses Festival in Magdeburg.
Ja. Aber ich muss mich bei dir bedanken, also <laughs> für die exzellente Zusammenarbeit.
Muszę podziękować Tobie za wspaniałą współpracę.
Also ganz herzlichen Dank für alles. Ne?
Dziękuję bardzo za
<laughs>
Dzisiaj wystąpią najmłodsze gwiazdy, dzieci z naszej szkoły, ze szkoły w Magdeburgu oraz połączona w siłach orkiestra z trzech szkół naszej i dwóch szkół niemieckich. No, spora orkiestra 50-osobowa. Natomiast w drugiej części będziemy słuchać absolwentów naszej szkoły. Kiedyś tutaj też się uczyli, byli tacy mali, teraz już są dorośli, studentka i już nauczyciel. I będzie to część taka jazzowa.
Jestem Kinga Półtorak i chodzę do katolickiego gimnazjum.
Paulina Korzeniowska i chodzę do gimnazjum numer 1.
Razem tworzycie duet gitarowy. Z jakim utworem dzisiaj wystąpicie?
Z Motivo Barocco Celso Machado i z
Welcome Home, John Dowland.
A powiedzcie nam, kto jest waszym instruktorem gry na gitarze?
pan Adam Mikulski.
Jak długo na gitarze gracie?
W tym roku 6 lat.
Ty też?
Tak.
I swoją przyszłość wiążecie z grą na gitarze?
Mamy nadzieję, że się uda.
Tak samo jak koleżanka.
I jesteście bardzo zestresowane przed dzisiejszym wystąpieniem, czy w ogóle nie czujecie tremy? Już macie obycie sceniczne?
Znaczy, mamy już dość spore obycie sceniczne i takiego stresu nie czujemy, bo już grałyśmy ten program.
A macie takie marzenie, żeby w przyszłości nagrać płytę, występować dla szerszej publiczności?
To jak najbardziej, no mamy nadzieję, że nam się to uda.
Ja po raz pierwszy.
A ja już występowałam w tamtym roku z orkiestrą.
A powiedzcie naszym widzom, na czym gracie, na jakim instrumencie?
Ja na flecie poprzecznym.
A ja na skrzypcach.
A od ilu lat gracie?
Od 3.
Ja też.
Na czym gracie?
Na skrzypcach.
Na skrzypcach.
A występujecie tak solo, czy macie jakiś zespół?
Czasami solo, a czasami w zespole.
A dzisiaj jak będziecie występować?
W orkiestrze.
Jak masz na imię?
Magda.
Twój pierwszy występ na festiwalu telemannowskim, czy były wcześniejsze?
O nie, ja już jestem stałą bywalczynią.
Który raz?
Być może czwarty, jak nie piąty.
A na co dzień jesteś uczennicą gimnazjum, tak?
Liceum.
Liceum. I powiedz nam, czy jak występujesz czwarty albo już piąty raz na festiwalu, czujesz jeszcze tremę, czy już łatwiej przychodzi?
Dużo łatwiej, na pewno. Dużo łatwiej niż za pierwszym razem, niż za drugim. Teraz już cieszę się z tego.
Adam Moszczyński.
A do której szkoły chodzisz?
Katolickiego gimnazjum chodzę.
Powiedz nam, od ilu lat grasz na skrzypcach?
7.
Jak masz 10 lat, to od ilu lat grasz już na tych skrzypcach?
Jak miałam 7 lat, to zaczęłam.
Lubisz grać?
Tak.